Czołem widzowie. Dzisiaj porozmawiam sobie znowu przed kamerką, bo chcę poruszyć taką drobniejszą kwestię trochę dzisiaj. Kolejny filmik z cyklu takich pogadanek na temat ludzkiego umysłu. I dzisiaj opowiem Wam, dlaczego zacząłem pisać notatniki. Dlaczego zacząłem pisać notatniki i wytłumaczę Wam też, znaczy spróbuję wyjaśnić, powiedzmy uargumentować, dlaczego Wy też powinniście zacząć takie notatniki pisać, jeżeli chcecie się trochę lepiej poznać. To nie będzie prawdopodobnie długie wideo, bo akurat kwestia notatników do zrozumienia jest dosyć prosta. Powiedzmy, że jest prosta. Notatniki są ciekawe. Najpierw Wam powiem, dlaczego w ogóle zacząłem takie notatniki pisać. Tak dla lepszego kontekstu. Chociaż na poprzednim filmie już o tym mówiłem, że ja byłem w takim stanie, że to mogła być depresja. Chociaż ona nie była zdiagnozowana, powiedzmy, normalnie przez lekarza. Ale no, miałem taką, jak to się mówi, to uwielbienie śmierci, czy coś takiego. To z angielskiego to jest suicidal ideation. Nie, te stany takie, że człowiek chce faktycznie umrzeć i planuje już śmierć. No to ja w tym stanie byłem. I to było gdzieś na końcu roku 2020, czyli 4 lata temu. Dosyć dawno, no ale to jest taka rzecz, która się trwale jakby odbija na umyśle, robi taką permanentną bliznę, nie? I po prostu muszę się tak jakby nauczyć z nią żyć. To jest tak, że ona zniknie. No i to tam właśnie pod koniec tego 2020 roku i to doszło do tego jakby poziomu takiej wewnętrznej nienawiści do siebie samego, z tego względu, że miałem dość tak jakby swojej sytuacji życiowej i chciałem ją zmienić, tylko że bardzo źle się za to zabrałem, bo zrobiłem sobie taką mapę myśli i na tej mapie myśli było gdzieś około 280 punktów, które chciałbym w swoim życiu zmienić. Albo takie rzeczy, które chciałbym osiągnąć. I tam było, na tej liście było wszystko. I z różnych sfer życia. To był taki ogromny plan zmiany właśnie siebie, swoich okoliczności i tak dalej. I to było najgorsze, co mogłem dla siebie zrobić. I mam nadzieję, że jeżeli ogląda to ktoś, kto właśnie też ma takie myśli, że zabierze się za swoje życie tak poważnie i weźmie wszystko tak jakby naraz na swoje barki i będę wszystko po kolei zmieniał. Nie. Nie róbcie tego. Po prostu tego nie róbcie. No chyba, że macie do zmiany, nie wiem, 2, 3 rzeczy. To może wtedy tak, to może się uda. Ale jeżeli w każdym aspekcie życia czujecie, że coś się powinno zmienić, czy to w życiu uczuciowym, czy w karierze, czy przyjaźń, jeżeli to wszystko musicie zmienić naraz, to to się nie uda. Bo za bardzo się przygnieciecie, właśnie tak jak ja. Przygnieciecie się tym wszystkim i potem powstaje takie sprzężenie zwrotne, że próbujecie się za coś zabrać, ale ze względu na to, że macie z tyłu głowy to wszystko inne, co jeszcze, za co też trzeba się zabrać, to często jest to porównanie, że tak jakbyście stali przed Mount Everestem i widzicie całą drogę, którą musicie przebyć na sam szczyt. I to się może wydawać bardzo takie przytłaczające. I to z osiąganiem takich życiowych zmian jest dokładnie tak samo. I wtedy jak nie zrobicie jednej rzeczy, to wtedy to powoduje właśnie ten taki feedback, że jeszcze bardziej macie wrażenie, że na to życie nie zasługujecie, bo nie potraficie sobie z nim radzić. I to właśnie był w moim przypadku tak się stało, że na początku miałem, to na początku 2020 roku założyłem sobie ten plan i dałem sobie na niego cały rok. I właśnie moja logika była taka, że jeżeli go nie ukończę, tego planu w ten rok, nie uda mi się zmienić tych rzeczy właśnie, które chciałbym zmienić, to wtedy się zabiję. Bo tak jakby mój argument był taki, że jeżeli nie potrafię dbać o swoje życie, no to na nie nie zasługuję. I właśnie to było najgorsze, co mogłem dla siebie zrobić, bo tak jakbym tylko się Tak jakbym się okładał jeszcze dodatkowo. Więc no i właśnie pod koniec 2020 roku, jak już byłem blisko, żeby ze sobą skończyć, to na szczęście ze względu na to, że ja jestem uparty mimo wszystko. Ja jestem taką osobą, która się łatwo nie poddaje, jeżeli na czymś mi zależy. To tak jakby jestem uparty bardzo. I na szczęście porozmawiałem z kilkoma osobami i na szczęście udało mi się dojść do tego wniosku, że jednak nie chcę umierać, bo z jednej strony życie i tak się przecież kończy w pewnym momencie, nie? Więc pomyślałem sobie, że równie dobrze mogę tu tak jakby zostać i zobaczyć, co się stanie, nie? I potem jeszcze tak 2 lata potrwałem w tym stanie, tam z pewnymi takimi wahaniami, no bo jednak jeszcze tu jestem, nie? Więc mnie nie pogrążyło. I dokładnie te notatniki zacząłem pisać 30 września. 30 września 2022 roku. To był początek, jak zacząłem te notatniki pisać. I te notatniki to jest kompletne przeciwieństwo tego, o czym mówiłem do tej pory. Te notatniki w bardzo dużej mierze się przyczyniły do tego, że teraz się czuję ze sobą o wiele lepiej niż wcześniej. I to jest zasługa właśnie tych notatników. Bo na razie mam 2. Jeden już mam zapisany cały. No, zgadza się, jest cały. Co do ostatniej strony jest zapisany. A drugiego już kończę. I co śmieszne, ten drugi notatnik był kupiony w marcu. Więc zapisałem go w kilka miesięcy. Calutkiego. Nie będę wam pokazywał, co tu jest. No wiadomo, bo tu jednak są bardzo takie personalne sprawy, powiedzmy. No, ale obydwa są zapisane. Nie będę niedługo musiał trzeciego kupić. I te notatniki to jest najlepsze, co dla siebie zrobiłem. Bo one pozwalają właśnie na taką... To nie jest już sprawdzanie siebie, tak jak właśnie ten plan, który sobie ułożyłem wcześniej, tylko to już jest takie bardziej taka rozmowa, taka szczera rozmowa ze sobą.
I czasami można się zacząć zastanawiać, jak się chce zabrać za takie pisanie notatników, to głównie dwie rzeczy się pojawiają. Pierwsza kwestia jest taka, jak prowadzić taki dziennik, a druga sprawa jest taka, że ludzie czasem się boją rozpocząć pisanie takich notatników. Znaczy, to czasami mówię dziennik, a czasami notatnik, to jest różnica, no bo dziennik się pisze codziennie, nie? Stąd nazwa jest. No ale to są takie tylko notatniki, nie trzeba ich codziennie pisać. No właśnie, w jaki sposób pisać taki notatnik? Najlepiej pójść trochę na żywioł. Bo ja właśnie też tak zacząłem, że nawet mogę wam powiedzieć, w jaki sposób rozpocząłem ten pierwszy zupełnie notatnik. Akurat ja na swoim przykładzie zapisałem, czy na dzień dzisiejszy jestem szczęśliwy. Takie było moje po prostu pytanie. I sobie na nie odpowiedziałem. I potem z tej odpowiedzi wynikło następne pytanie. Potem sobie zrobiłem taką listę krótką, czego... A i widzicie, to jest właśnie to. Zrobiłem ten sam błąd tutaj w tym notatniku, który zrobiłem wcześniej w tym swoim planie, bo wypisałem sobie rzeczy, które chcę zmienić. A to jest znowu takie... To jest sprawdzanie samego siebie. Przywalanie się rzeczami. I tu już nawet widzę, to jest właśnie to, co notatniki zmieniają w człowieku. Że patrząc na to wszystko, co to zapisałem, potrafię wyszukać błędy swojego rozumowania. Że widzę tą ścieżkę, którą przebyłem od momentu, kiedy zacząłem, do momentu, kiedy w drugim notatniku teraz skończyłem obecnie. Bo to jest taka faktycznie taka mentalna droga, taka podróż. I wtedy właśnie człowiek się tak jakby poznaje coraz lepiej i widzi, gdzie robi błędy. I to można osiągnąć tylko, znaczy tylko to może nie, ale bo na przykład terapeuta też potrafi to zrobić. Te notatniki to można tak ująć, że to jest taka forma, taka lżejsza forma terapii, którą się przeprowadza na samym sobie. I jak właśnie możecie wy zacząć? Też możecie właśnie tak zacząć, że idziecie trochę na żywioł i zaczynacie pisać, co wam chodzi po głowie.
Tylko ważna kwestia według mnie jest taka, żeby nie traktować takiego notatnika jak wyżalenia. Żeby nie robić z niego miejsca, do którego wsypujecie wszystkie wasze zmartwienia, które wynikają na przykład z dnia, jak się skończył. Że siadacie po prostu wieczorem do tego notatnika i dzisiaj to mi nie wyszło, dzisiaj to mi nie wyszło, dzisiaj tak się źle czułem, chociaż to ostatnie może być pożyteczne. No, ale nie róbcie z tego takiego śmietnika wszystkiego, co jest w waszym życiu negatywne, bo to też nie pomaga, bo to nie pozwala na żadną refleksję. Musicie sobie pozwolić na refleksję. Musicie się kompletnie otworzyć przed tym notatnikiem i musicie aktywnie kwestionować to, co w nim piszecie. Jeżeli podczas pisania wyczujecie, że coś w waszym umyśle się przestawi, kliknie, to musicie na tej rzeczy skupić uwagę. I próbujecie ją wtedy rozpisać dalej. I to jest właśnie to po sznurku wtedy idziecie ze swoimi myślami dalej. I w ten sposób zaczynacie swój własny umysł rozwijać i zaczynacie widzieć, w jaki sposób on funkcjonuje. I to jest w pewnym sensie to jest nawet to jest fascynujące. Bo to idzie tyle rzeczy się o sobie dowiedzieć, że to jest masakra. Bo normalnie, jak sobie człowiek myśli o różnych rzeczach, to właśnie chodzi o to, że te myśli, one uciekają w eter. I potem ciężko jest z powrotem złapać. A jak zapiszecie ją sobie w notatniku, to potem możecie łatwo do niej wrócić. I robicie sobie taką referencję, że to jest częste zjawisko podczas pisania takiego notatnika, że piszecie jedną rzecz i poczujecie, że coś, co napisaliście wcześniej, jest albo błędne, albo jest częścią tego, co piszecie teraz. I na tym właśnie to polega. A druga kwestia jest taka, że ludzie czasami się boją pisać boją się zacząć pisać taki notatnik z tego względu, że i to może nawet w pewnym sensie całkiem słusznie. Tym bardziej, jeżeli ktoś właśnie myśli, że ma dużo problemów. Bo te notatniki, jeżeli pisze się je poprawnie, to one mogą faktycznie wam pokazać wasze niedoskonałości. A ludzie nie lubią patrzeć właśnie tak obiektywnie, tak szczerze, obiektywnie na to, co faktycznie powinni zmienić, albo że się w pewnych kwestiach mylą. I to jest śmieszne właśnie, bo czasami, często jest tak, że ta realizacja, że się w jakiejś kwestii mylimy, jest pozytywna, oddziałuje na nas w pozytywny sposób, bo sami się przygniatamy pewnymi takimi złymi myślami albo takimi, ten cognitive bias to jest z angielskiego, ale ja nie wiem po polsku, jak się to mówi. Błąd poznawczy. Tak jak człowiek właśnie sobie zaczyna zdawać sprawę, że we wielu kwestiach się myli, no to na początku jest trochę takie, musimy się trochę ukorzyć przed tym, nie? Że dobra, no nie jestem wyrocznią, nie wiem wszystkiego o świecie, nie wiem wszystkiego o ludziach i wtedy to właśnie działa na naszą korzyść, bo już nie bierzemy tego, co się dzieje w naszej głowie, w naszym umyśle za pewnik. No bo tak nie jest, nie? To, co się dzieje w naszej głowie, no to jest tylko to, co się dzieje w naszej głowie. Ale trzeba to zawsze tak jakby zestawiać z tym zewnętrznym światem. I wtedy się dopiero okazuje, co jest prawdą, a co nie. Tylko to wymaga praktyki właśnie. To wymaga trochę wprawy. I tej wprawy możecie nabrać właśnie za pomocą tych notatników. I to jest coś, co zrobiłem ja. I jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. Bo gdyby nie te notatniki i gdyby nie te rozmowy, które przeprowadziłem z ludźmi, to nie wiem, czy bym nagrywał ten film dzisiaj, tak mówiąc szczerze zupełnie. Bo mogłoby mnie tu już nie być. Bo ja byłem bardzo blisko, żeby to zrobić. Ale na szczęście tego nie zrobiłem i jestem zadowolony. Bo nawet pomimo tego, że moje życie nie jest idealne, nigdy nie będzie idealne, to teraz już przynajmniej tak jakby widzę, wiem i wierzę, że jest warto to kontynuować. Nawet pomimo tego bólu czasami. No bo on jest tak jakby... On jest nieodłączną częścią życia, od niego nie da się uciec. To właśnie dużo problemów wynika z tego, że ludzie uciekają od cierpienia. Ja też cały czas od pewnych cierpień uciekam. Ja już się tego nie wypieram. I właśnie to jest ta różnica.
Że kiedyś miałem takie wrażenie, że nic się w moim życiu już nie zmieni i że będę tak jakby cały czas w tym przygniatającym cierpieniu trwał i że lepiej po prostu, żeby już z tym skończyć, nie? Ale to tak nie działa. Życie się ciągle zmienia, zmieniają się nasze przekonania, zmieniają się nasze otoczenie się zmienia, to kogo poznajemy, jak z ludźmi rozmawiamy. I to można tak bardzo namacalnie zobaczyć za pomocą tych notatników. Bo w tych notatnikach ten proces jest dokładnie taki sam, jak w życiu. Te myśli, one się non-stop zmieniają, non-stop na siebie oddziałują, przeplatają się między sobą, wchodzą w jakąś interakcję. I tak to właśnie jest. Więc polecam. Polecam zacząć pisać takie notatniki, bo może wam to pomóc. Tak myślę. No, jeszcze tylko tak, bo to już jest w zasadzie to wszystko, co chciałem mówić dzisiaj. Ale jeszcze najpierw, zanim skończę, to chcę dodać, że co mamy w planach następne. Jeżeli chodzi o takie pogadanki jak teraz, w ogóle ile nagrywam? 19 minut może być. No to jest mniej więcej długość odcinka z Hollow Knighta. Jeżeli chodzi o takie pogadanki takie jak teraz, to chcę nagrać jeszcze film o medytacji cały, tylko do niego będę musiał się przygotować, bo medytacja to jest akurat bardzo skomplikowany temat. Więc jeżeli będziecie chcieli, w zasadzie i tak pewnie nagram. No, a tylko najpierw muszę się do niego przygotować, bo medytacja to jest skomplikowany temat. On wymaga trochę ode mnie większego researchu. Chociaż tak z grubsza wiem, na czym medytacja polega, ale żeby to dobrze opisać, to trzeba trochę sprawnie to zrobić. Bo nadal dużo osób tak jakby nie rozumie w celu medytacji, na czym polega medytacja i w ogóle jak medytować. Więc to wszystko też mógłbym opisać na takim filmie. A jeżeli chodzi o gry, no to teraz kontynuujemy tego Hollow Knighta i jeszcze mam w planach, zapisałem sobie w pliku, że chcę nagrać jeden odcinek z Opus Magnum. Pokażę wam, co to jest za gierka. To jest taka gra logiczna, bo to jest Zachtronics. Chyba dobrze pamiętam dewelopera.
Bardzo fajna to jest gra. To jest właśnie gra dla takich osób, które lubią myśleć, które lubią się wgryzać właśnie w mechanizmy. To zobaczycie, jak to działa. I to tylko jeden odcinek chcę sobie nagrać na temat tej gry. No chyba że będziecie chcieli więcej. A druga gra to jest coś, co się zabierałem już wcześniej. I to jest Rain World. I z Rain World też prawdopodobnie zrobiłbym serię, z tego względu, że tamte sesje też mogłyby być w konkretnych ramach czasowych by się mieściły, bo tam cała gra się opiera na zasadzie takich cykli, że trzeba zdążyć przed deszczem. I ten jeden deszcz chyba to jest właśnie 10, możliwe, że to może być 10 minut. 10-15 minut gdzieś tak. To byśmy sobie właśnie robili takie pojedyncze sesje, że zaczynamy odcinek, budzimy się z tej komory i wtedy mamy cały dzień ten w grze, żeby dojść do następnej komory. I wtedy skończylibyśmy odcinek. To by była taka fajna struktura. Więc... I to jest też bardzo ciekawa gra. Ten Rain World. To jest bardzo trudna gra. I taka bardzo unikatowa. Ale myślę, że byłoby warto z tego zrobić serię. Bo dużo w tej grze nie odkryłem jeszcze rzeczy. Ale to byście zobaczyli, jak zacząłbym nagrywać. A trzecia opcja, jaką mam, to jest Doom. Ten z 2016 roku? Chyba. Od id Software. Taki shooter pierwszoosobowy. Na pewno wiecie, o co chodzi. To z niego też może bym coś tam nagrał, bo ja ogólnie jestem dużym fanem Dooma, tylko kontrowersyjnie, bo ja jestem bardzo dużym fanem Dooma trójki. Tego, co ogólnie ludziom się za bardzo nie podobał. No, to ja ogólnie bardzo go lubię. Ale to taka dygresja tylko. Dobra. To by było na tyle na dzisiaj. No i tak, klasycznie się rozgadałem, bo są 22 minuty na nagraniu. <laughs> Myślałem, że to krócej zajdzie. No ale wygląda na to, że jak mnie coś interesuje, to mam gadane, nie? Dobra. Polecam pisanie notatników. Serio. Do następnego razu. Kinio out.